Cześć, witam na kanale Ewa Marchewa. W dniu dzisiejszym zapraszam na przygotowanie sałatki Cezar. Oglądajcie. Do przygotowania sałatki Cezar potrzebujemy kawałek bagietki pszennej, dwie nieduże sałaty rzymskie, 5 łyżek majonezu, 2 łyżeczki musztardy, ja użyję musztardy sarepskiej, jedną łyżkę sosu Worcester Sauce, 2 łyżki oleju do podsmażenia filetów z kurczaka. Potrzebujemy 2 filety z kurczaka o wadze około 500 gram, 2 łyżki soku z cytryny, 3 łyżki seru parmezan oraz pieprz do smaku i ząbek czosnku. Zaczynamy! Filety z kurczaka kroję na dość duże, podłużne kawałki, które łatwe będą w podsmażeniu. Przekroję najpierw w poprzek, a później wzdłuż. To samo robię z drugim filetem i wzdłuż. Takie filety podgrzeję na patelni około 3 minut z każdej strony. Patelnię rozgrzewam, dodaję 2 łyżki oleju oraz kładę na to 2 filety z kurczaka. Wykładam na patelnię 2 pokrojone filety z kurczaka. Obsmażam po 3 minuty z każdej strony. Dodaję trochę pieprzu Przekładam na drugą stronę. Doprawiam pieprzem. Możemy sprawdzić, nacinając, czy filet w środku jest dopieczony, dosmażony. Jeszcze chwila. I ściągamy filety z patelni. Filety, zobaczcie, już zostały podsmażone. Teraz pora na przygotowanie bagietki. Kawałek bagietki kroimy, około 15 cm. W kostkę. Z bagietki zrobimy grzanki. Pora wrzucić grzanki na patelnię. Podsmażamy je około 7 minut. Wrzuciłam pokrojoną bagietkę w kostkę na patelnię. Teraz będę podsmażać około 7 minut. Pod sam koniec możecie dodać trochę oliwy. Zobaczcie, grzanki są gotowe. Teraz pora na przygotowanie sosu. Do sosu potrzebujemy majonez, dodaję 2 łyżeczki musztardy sarepskiej, następnie parmezan, 2 łyżki soku z cytryny, Następnie łyżka sosu Worcestershire. Dało się otworzyć. Oraz tarty ząbek czosnku. Dwa ząbki. Jeden ząbek czosnku dodaję do sosu. Ścieram go na tarce o drobnych oczkach. Możecie też przepuścić przez praskę. Mieszam sos. Bardzo dobry. Do miski wrzucam sałatę porwaną. To jest sałata rzymska. Sałatę mieszam z sosem. Do sałaty wkrajam kawałki kurczaka. Do sałatki dodaję grzanki. Mieszamy. Możemy dodać jeszcze trochę parmezanu, pieprzu. Sałatka gotowa. Sałatka Cezar pyszna, z kurczakiem, z grzankami, z sałatą rzymską, z pysznym sosem. Polecam, przygotujcie w domu.
Sałatka Cezar gotowa. Z kurczakiem, z sałatą rzymską, z grzankami, z parmezanem, z pysznym sosem. Jeżeli podobał Wam się przepis, subskrybujcie i lajkujcie mój kanał Ewa Marchewa. Do zobaczenia. Smacznego.